To jest gniazdo tam w głębi, ale nie zasiedlone. A tu taka kapliczka. I tu, tu dwa się schowały młode. Najadły się, to leżą. Jeden pokazuje łepek w podlocie dorosłego. Tu ich nie widać. Tam są dwa, ale w tej chwili jednego widać. Tu gdzieś słychać delikatne dzięcioła. O, widać drugiemu łepek. No i też sporo jest takich.
Na tym gnieździe są dwa i, i rodzic tego gniazda na pewno ma obrączkę zieloną na prawej, a taką no stalową nazwijmy na lewej, ale nie umiem, nie mogę dostrzec, jednak za słabe mam oczy, mimo lornetki. Tam ćwiczy jeden z trzech. A najciekawsze jest, a gdzieś kawałek, tam gdzie te drzewa wysoko. Obok tych trzech, tamten następny to dorosły leży. Kiedyś na tym drzewie na początkach przyjeżdżaliśmy, było pięć zasiedzonych gniazd. A tu na tym gospodarstwie też było przy dobrych pięć, jak nie sześć, bo w tych, w tych drzewach, o tu, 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 tam też było gniazdo kiedyś, a teraz tylko tu jest dwa młode, jeden rodzic. Na Muzeum Bocianim jest tylko zarośnięte. Przed dniem bociana na początku sezonu tu było odnotowanych taka liczba zasiedziałych, odnotowanych par nazwijmy, ale w tej chwili jest trudno stwierdzić ile par, tyle ile gniazd z młodymi. I to właśnie bociania izba. W tej chwili przymknięta, ale dla ludzi, którzy by chcieli, to zawsze jest dostępna.
I tak, na razie tyle tego filmu. Nie chwaląc się, czy tam jak sobie to odebrał. Obecność moja jest tu siedem razy. siedem razy, pięć razy byłem z małżonką, chyba dwa razy z córką i małżonką także. Ogólnie ja bynajmniej siódmy raz jestem.